Pokażę Wam, jak szybko załadować dane z sieci, ze strony internetowej. Klikamy w zakładkę dane, potem tutaj znajduje się z sieci web, klikamy. Tutaj musimy po prostu adres podać strony, klikamy. Wklejamy najlepiej, najszybciej będzie. Klikamy OK, Excel się łączy i tutaj nam oczywiście pokazuje. Możemy wybrać przykładowo sobie tutaj, możemy kilka zaznaczyć oczywiście, jak chcemy załadować, ale odznaczmy to. Chcemy tylko jedną rzecz skopiować. Przeglądamy, co to jest. Chcemy tą tabelkę, ale nie wszystkie dane z niej ściągnąć. Możemy załaduj, to załaduje nam tak, jak teraz jest. Ale jak przekształć dane weźmiemy, to nam się uruchomi edytor tego. I najłatwiejszy sposób możemy na przykład odznaczyć to, co nie chcemy. Chcę tylko dolar. Źle wpisałem. I zaznaczam tylko dolary i klikam OK. I nam już to się pokazuje dolary. I klikamy załaduj. I nam załadowało. Już mamy tabelkę załadowaną. Z tymi danymi, co chcemy. Kilka sekund, bez problemu wybraliśmy dane, które potrzebujemy.